Dzień dobry serdecznie. W drugim odcinku, już nie kulinarnym. Jak wiecie, w poprzednim odcinku tarłem chrzan za pomocą, no trudno powiedzieć, aż mnie serce boli, sokowirówki z 1984 roku. Oczywiście dla młodych powiem, że ten sprzęt, który był, to niestety był dostępny tylko i wyłącznie na kredyt dla młodych małżeństw. Czyli w 1984 roku, jeżeli ktoś brał ślub, żenił się, to musiał mieć zaświadczenie z Urzędu Stanu Cywilnego, że jest po ślubie, jest młodym małżonkiem lub żoną. Takie młode małżeństwo było do 35 roku życia. No i oczywiście dostawało się papier, szło się do odpowiedniego sklepu AGD. No oczywiście składało się zamówienie, bo oczywiście od ręki tego towaru nie było i za pomocą banku otrzymywało się kredyt na ten sprzęt gospodarstwa domowego. Czekało się miesiąc, półtora, no i brało się do domu to, co ja tutaj zaraz Wam pokażę. No i oczywiście przez jakiś okres czasu, tam 2 czy na 3 lata, czy jak to było tam rozłożone na raty, płaciło się w banku, PKO jeszcze było. Także takie były to czasy dla młodych. Dzisiaj to jest nie do pomyślenia, to jest jakaś taka fikcja. No i na ostatnim tym programie kulinarnym, niestety podczas tarcia chrzanu po 38 latach, bo ten sprzęt został wyprodukowany w 1984 roku, tak, to jest 38 lat, i on po prostu w pewnym momencie wybuchł mi. Nawet to widać podczas filmu na ekranie. No i niestety cały silnik się spalił, wszystkie bebechy się spaliły. No i cóż mam powiedzieć, teraz Wam pokażę, jak to wygląda, to co było na kredyt dla młodych małżeństw. Wezmę tutaj tą kamerę, opuszczę w dół i zaraz mniej więcej pokażę, nie wiem, czy to będzie widać, bo słoneczko oczywiście świeci, co wchodziło w skład tak potężnej maszyny, na którą trzeba było mieć kredyt dla młodych małżeństw. Coś widzę mi tutaj ta kamera, zrobię pauzę, bo to trochę takie coś przekrzywione. Pyk, pauzę puściłem, to będzie chyba teraz widać. W skład tak potężnego Zestawu, na który trzeba było mieć naprawdę pożyczkę brać, trzeba się było żenić, wyjść za mąż. No to co? Wchodzi pojemniczek, którym wkładało się silnik, który uległ mi całkowitemu spaleniu. Nawet tutaj cewka jak pękła, to na tej cewce pisze dokładnie, nawet cewka w którym roku została wyprodukowana. I tutaj jest, pisze marzec 1984 rok. Może jeżeli bym pokazał z bliska, to może wtedy będzie to widać, że to będzie, gdzie to, czy to ja to, że to jest 84 rok. Tutaj pisze 84 rok. No, wielki sentyment miałem do tej sokowirówki. Niestety uległa zniszczeniu. Zostało mi troszeczkę plastików. Porządny nóż. Wyobraźcie sobie, że te noże były robione do dzisiaj, one cięły po 38 latach. Tutaj części składowe do tej sokowiróweczki, góra sokowiróweczki. Do tej pory plastik niepęknięty, porządna robota. Sitko, porządna robota, jednak za komuny jak robili, to wszystko było porządne. Zbiorniczek na wszystkie te wytłoki, które były z sokowirówki, rzucało się tutaj sok, spływał za pomocą tego lejka do garnuszka, jak żeście widzieli. No i nawet takie odlewy plastikowe, jak były robione, to po 36 latach, 8 latach, one są do tej pory sprawne. I aż żal, że ten silnik uległ mi teraz spaleniu. No jestem bardzo, no rozczarowany jestem. Szkoda mi po prostu tego sprzętu. Już go naprawiać nie będę, bo to nie ma sensu. Ale jak się kupi znowu jakąś chińszczyznę, to będzie dziadostwo. No i nie będzie po prostu rok, dwa, będzie to wszystko do wywalenia. Szkoda, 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 wielka szkoda. Także taki sprzęcior, jeszcze raz pokazuję dla młodych. To było na kredyt dla młodych małżeństw. No jak się hajtnąłeś, to miałeś pewne przywileje za komuny. Tak to było dobrze. Całe szczęście, że te czasy już minęły. No i nie ma tego dziadostwa, co było kiedyś, więc ja podniosę już teraz kamerkę do góry. Może będziecie mnie widzieć zaraz. Pożegnam się już z wami w tym odcinku. Chrzanu do końca nie utarłem. Nie udało mi się tego chrzanu dokończyć. Będę to musiał ręcznie zrobić na tarce. Oczywiście też mam taką tarkę jeszcze komunistyczną. Wszystkiego dobrego Wam życzę.
Trzymajcie się. Do następnego pitu. Pitu. Ja uciekam. Będę chrzan tarł. Łzy mi będą lecieć z oczu. Wyłączam już kamerę. Cześć.